Przekraczam góry, witając się z Adriatykiem.
Dzień dobry. A to się tak mówi dzień dobry na dzień, a nie wiadomo, jaki on będzie, no. Dobrego dnia. O, tak tutaj mówią. Albo dobrego jutra. Że jakby przyszłość, nie? Jakby dzień dobry. No jakby to jest określenie czasu tutaj, a my myślimy o przyszłości i dobrego jutra. Można iść dalej z tym, ale jakby nie tym. <clears throat> Słuchajcie, no, zaś powiedziałem, słuchajcie. Siedzę sobie tutaj na tapczanie wczoraj. Jak już wrzucę do programu i to mi się tam... I wszystko mi się podoba. Nie wszystko, ale jakby mówię, dobra, niech to takie będzie. Fuk! I on mi eksportuje, jakby zapisuje mi to w telefonie. No to tam trwa, w zależności od długości filmu, 20 minut do pół godziny. I wiecie, przeszła burza z piorunami. Wyłączyli nawet światło na chwilę. Znaczy wyłączyli oni, pewnie on to wyłączył. Tą burzą. Przepraszam. I podjeżdża samochód tu na podjazd. Ja mówię, co jest grane, bo to tak na końcu, tam już dalej nie ma drogi. Wychodzi facet, słychać jakieś gadki, że on do kogoś gada. Jupiter mi tu, bo ja miałem drzwi niezamknięte, bo wiecie, po burzy tak fajnie, więc sobie otwarłem drzwi. A on mi wchodzi tutaj <clears throat> i się mnie pyta, czy wszystko w porządku? Ja mówię, tak, wszystko w porządku, dziękuję. Okej, na razie, dobrego jutra. I pojechał. Wychylam się. Mówię, pewnie na kogutak jakiś gliniarz, albo ja nie widziałem, żeby był umundurowany, wiecie, bo on mi tylko tak się wychylił za drzwi. A to taki jeep normalny, bez oznaczeń, bez niczego, pojechał. Nie wiem, może sołtys objeżdża wieś i się patrzy, czy są jakieś szkody, czy coś się wydarzyło. Na początku, wiecie, wystraszyłem się, ale potem mówię, jakie to jest miłe. No, także sołtysi, po burzy, objazd koniecznie po wsi. Dobrze. Słuchajcie, zjadłem śniadanie, pastę węgierską w słoiku. Mówię, kurde, to ja dzisiaj będę jadł. A ja mam przecież taki mały słoiczek pasty, zaraz wam go pokażę. Pomidorowa z żurawiną. No serio. Jakie to jest do... Chciałem wam dać spróbować. <laughs> Jakie to jest dobre. Opędzlowałem. Teraz piję kawę i jem ciastka, patrzcie.
Od Tomysława dzieciak, ten najmłodszy, miał chrzciny. Tak jak w tamtym, wczoraj żeśmy tam byli, stamtąd wyjeżdżałem, przedwczoraj tam dotarłem. No i ta mama mi mówi, masz, masz, bo im tego tyle zostało. Ja mówię, pewnie, trochę mi się to zgniotło, ale jestem to w stanie sobie tam porozwarstwiać i się zajadam. Jestem prawie poogarniany, jeszcze tylko zdejmę pranie i zaraz się pakuję, bo już jest za 10 dziewiąta, a mówię temu panu wczoraj, że wie pan, tak o 9 to już bym chciał uciec. Ale jeszcze coś chciałem wam powiedzieć. A, sprawdziłem sobie teraz na mapie, co mnie dzisiaj czeka. To znaczy dystans sobie sprawdziłem, bo jakby nie wiem, co mnie czeka, wiecie, jakby nie wiem co. Założyłem sobie, że do pierwszego pit stopu, mając zakres 50 km, zrobię sobie 30, ale mogę też mniej, bo są po drodze jakieś takie ważne, żeby stąd wyjechać, bo ja jestem w takiej kotlinie. No niby to na górce, ale niby to kotlina. Więc 30, potem 37, nie, 62 km mi wyszło do linii brzegowej, co pomyślcie. Dojedziemy wieczorem nad morze, jak Bóg da. Oczywiście nic się po drodze nie wydarzy. I to potem już jest prosta droga, tylko cały czas po prawej stronie ręki morze. Także może tam dzisiaj dojedziemy. Okej, co, jadę, za chwilę Wam coś pokażę jeszcze w górach. Ładnie teraz, powiem Wam, że ja myślałem, że jest 9, tam praży, pójdę sobie to pranie, tam mówię, porozkładam na trawie. Ale gdzie? Tu jest jeszcze mokro i to słońce wcale nie jest takie, wiecie, do suszenia, tylko takie słabiutkie, że trzeba jechać gdzieś. Powiązuję sobie to wszystko wokół hulajnogi i będę suszył, jadąc na wietrze. No, to zobacz. Przejechałem na drugą stronę. Teraz będzie zjazd. Trudno mi jakby trzymać jedną rękę kierownicy i zjeżdżać i filmować, więc jakby te plenery muszą iść po płaskim, nie z górki, no. Jedzie jakiś dzik. On się skupiły tam, no. Takie odważne były na początku. Na początku takie odważne, a wyciągnąłem kamerę i one wszystkie, kurde, jakby wiedziały, nie? Jadę sobie z drugiej strony góry, wciskam drugi silnik, znaczy drugi silnik, jakby każde koło w tej hulajce Tibo jest super, tak się nazywa. Każde koło ma swój silnik. Jakby jak jadę po płaskim, to tylko tylny napęd sobie włączam, a jak muszę pod górę, no to wiadomo dwa. I przejechałem 20 minut i mam już połowę zapasu baterii, no bo cały czas jest pod górę.
Kurde, jak uciekły, no. A ja sobie chciałem z nimi tutaj. Chodźcie, ej! No chodźcie! Nie chcą. Jadę pod tą górę i widzę chłopaka. Ciśnie rower, nie? No bo jakby nie może, bo jest tak. Pcha. Obładowany rower sakwami, więc tam te kilogramy swoje. Widać, że podróżuje, że jakby no jest umęczony, pchając to pod górę. Jeszcze miał dodatkowo, by mu utrudnić, jakby jakąś ogólną dysfunkcję swojego ciała, czyli jak miał jakiś problem z nogami, jakby, no nie będę opisywał, w każdym razie no widać, że to tak jakby urodził się z tym. I przejechałem koło niego na hulajce, nie zwalniając, tylko go pozdrowiłem, on mnie, wymieniliśmy uśmiechy. I wiecie, ja odjeżdżam od niego i mówię, ja pierdziu, ja na tej hulajce elektrycznej jadę, a on cały zlany potem, nie? On już tam ciśnie od jakiegoś czasu. A ja dopiero wyjechałem i kurde, jak mi się zrobiło dziwnie. I od razu mi się przypomniał Tomek. Niektórzy z moich okolic pewnie znają Tomka. Jest organistą w kościele, niewidomy od urodzenia. Ale co, no zaakceptował, zaaklimatyzował, przystosował się do życia, jest ciągle uśmiechnięty, wiecie, jakby no, zrobiliśmy tam jakiś projekt kiedyś, jak byłem w szkole, o tym, że on pisał mi braillem teksty, które ułożyła Irenka do zdjęć, które ja wybrałem miejsca. Abyście widzieli jego minę, jak myśmy na kole młyńskim w Chorzowie wjechali na samą górę i ja się trzymałem, dobrze, że on mnie nie widział, <laughs> bo by nabrał tego strachu ode mnie, jakby przejął go. Trzymałem się tej, wiecie, tej gondoli i za wysoko dla mnie, a on jej, wstaje tam, ja mówię, nie Tomek, siadaj. No, także zamówił u mnie szum morza. Mówi, Wit, jak będziesz tam, już dojedziesz, to ja chcę posłuchać morza. Wyobraźcie sobie, że on, Tomek, nie wiem, czy ogarniesz komentarz pod spodem, ale ja nie pamiętam dokładnie, ile tych masz tych zegarków, wiecie, takich nakręcanych na sprężynę i one robią tik-tak, tik-tak. On ich ma tam, nie wiem, ze 100 albo i więcej. I jak ja bym tam był w tym pokoju, to ja tam wytrzymam 10 minut. A on ma dzięki temu relaks. A on się bawi tym, on ma fan. Kiedyś miał takie ptaki kupowane na odpuście, gdzie się robiło tak. I wszystkie te ptaki w tym pokoju machały skrzydłami, takie plastikowe, wiecie, made in China. Machały skrzydłami i ćwierkały, nie? Teraz przeszedł na zegary, są bardziej trwałe i mu cykają.
Ja też pokonuję pewne własne ograniczenia. Ale one nie są aż tak widoczne. One są tutaj, wiecie, tutaj. Ktoś nie musi nie mieć nogi, żeby mieć problem z, wiecie, z akceptacją, czy z zaklimatyzowaniem samego siebie do danej rzeczywistości. Taki Tomek, jak był konkurs w powiecie i tam wygrały Ożarowice i wybudowali skrzyżowanie światła i sygnalizacja dla niewidomych, że mogą przejść. I takie wypusty w chodniku, że on wie, że on już doszedł do tego granicznego momentu. I jak oni to wybudowali, ja tam jestem jakby, bo tam na pocztę pojechałem i widzę Tomka, że on przechodzi przez te pasy, nie? Ja zawsze jak go widzę, to do niego podchodzę i mówię, siema Tomek! A on mi mówi, kurde, jakie to jest super! Ja mówię, co jest super? Ja mówię, że to, że tamto, że ta infrastruktura i na jego normalnej drodze życiowej, jakby gdzie on pokonuje do autobusu i jedzie do miasta, wyobraźcie sobie, do miasta Tarnowskich Gór, 70 tysięcy czy może więcej. I on z tą swoją panią, z tą laseczką taką rozkładaną białą, chodzi se po tym mieście. Też się musiał tego miasta nauczyć. I on teraz na tym skrzyżowaniu mówi, że to jest super, że jakie oni mu zrobili fajnie, bo to... Ja nie wiem, ale wydaje mi się, że on jest jedyny w tej okolicy niewidomy i to jest skrzyżowanie, i ta sygnalizacja, i te wypusty, i ten sygnał, to jest jakby dla niego. <laughs> I on dlatego się tak cieszy. Ale pokonuje, no chyba pokonuje dziennie własne bariery, jakby coś na jego drodze zawsze stanie. Jakiś kamień ktoś mu rzuci przez przypadek, albo coś się zawali i na jego zwykłej drodze jest bariera, on ją musi pokonać. My też tak mamy. Nie musimy być bez nogi, bez ręki, wiecie, na wózku, jakby, żebyśmy musieli pokonywać te bariery. No i co, nie przyszły do mnie? Jak się woła na owce? Be! Nie, może B, ale bardziej z akcentem chorwackim. Be! O, widziałyście? <laughs> Widziałyście, widzieliście? <laughs> Dobra, jedziemy dalej, ale z górki już nie kręcę.
Tu zamek był. Zamek był. Akurat tej części zamku nie ma. Jesteśmy pod drzwiami do kościoła, tak jakby wewnętrzne drzwi do kościoła. Czy ja tak podejrzewam, że on tak wygląda, bo jakby nie znalazłem w sieci, jak wyglądał, bo go zastałem takiego rozburzonego, jakby no nic w tych rzeczach, co tutaj znalazłem we wsi i od ludzi się dowiedziałem, nie dowiedziałem się, jak on został rozbity. Może się jeszcze dowiem, bo jakby trafię na takiego człowieka, który wie. Wiem, że powstał w 1443. Pewnie powstawał, bo powstawał nie jeden rok. I co? To już... Aha, jest w stylu romańskim. Jakby no, ta kubatura tutaj tego nie pokazuje, ale bo jesteśmy wewnątrz rozbitego zamku. Ale na zewnątrz zrobimy też rundkę, to Wam opowiem. Schowałem się tu trochę przed słońcem. Aczkolwiek za ten cień już tutaj się coraz mniejszy robi, więc będę uciekał. Pit stop, hulajka się ładuje. Muszę przekroczyć tamte góry, gdzie te wiatraki. I zostało 30 km do Morza Adriatyckiego. Nie wiem, czy tam dojadę, bo może sobie zrobię pit stop, wiecie, na wzniesieniu z widokiem ładnym na morze. Obieram teraz taką tendencję, że ładuję się w ciągu dnia, bo i tak muszę czekać, bo jest gorąco 4 godziny i jadę sobie, wiecie, 30 nocuję i potem znowu jadę 20 czy tam ileś, żeby następnego dnia znowu się doładować. Wtedy mogę spać i nie ładować się. Nie mam wtedy Wi-Fi, więc jakby teraz będzie tak, że film z dzisiaj może być dopiero pojutrze, jeśli ten plan wdrożę. Nie wiem. Ale słuchajcie, wszedłem tutaj Bo już jest początek sierpnia. Niektórzy jeszcze nie wiedzą, co zrobić, gdzie zabrać dzieci na wakacje nad polskie morze. Polecam Wam w Mrzeżynie oazę, brzozową oazę. Specjalny ośrodek dla dzieci, jakby takim dla rodzin z dziećmi. Wiecie, jakby pieszo trzeba dojść 15 minut na plażę, a z powrotem też, ale dzięki temu mamy spokój. Spokój, cień tych drzew. Są rowery do jakby, wiecie, nie musicie targać przez całą Polskę rowerów jadąc ze Śląska, tylko możecie sobie tam na miejscu tymi rowerami pojeździć, wiecie, na tej trasie Velo Baltica, która jest od Międzyzdrojów aż, wiecie, w drugą stronę, przez całe wybrzeże. Więc ci, co jadą tą trasą, też mogą się tam zatrzymać, tak? Cisza, spokój. I obok jest miejsce, gdzie baseny są. Taki aquapark, wiecie, jakby niedaleko stamtąd. Możecie tam iść, jakby cały dzień tam spędzić w tym aquaparku. Jeśli nie chcecie iść nad morze, nie ma walki o parawany, o miejsce na plaży z parawanami. Jest port, można zacumować jacht, można zjeść świeżą rybę. W tych pokojach są wyposażone aneksy kuchenne, więc możecie sobie też tą rybę przyjść i usmażyć tam na miejscu, jak chcecie. Jakby jest plac zabaw, miejsce do grillowania. I co? I nic, trzeba iść do szefa i powiedzieć: szefie, jakby muszę odpocząć parę dni. Oni są tam też we wrześniu, więc jakby jak ustawić można, więc miejsca są, bo dzwoniłem, pytałem, no ja będę gadać, czy są miejsca, a się okaże, że nie ma. Są. Są miejsca do września, nawet istnieje możliwość przedłużenia później jakby tego turnusu, bo różnie to bywa. Jeśli będzie pogoda, no to czemu nie wyjechać na kilka dni. Także idziecie do szefa i mówicie, Wit mówił, że tam, żeby wam dał wolnych parę dni, nie? Płatnych. Płatnych wolnych parę dni. Tak. Brzozowa Oaza, tam pod linkiem w opisie filmu jest wszystko napisane, wygooglujcie sobie, sprawdźcie to, jak to wygląda, wiadomo, nie? Nie róbcie tak jak ja, że patrzycie, o jest łóżeczko, to jadę, a się potem okazuje, że bajtle zrobiły łóżeczko i se porzucają fotografię na Google Mapsie swojej rodziny i napisały, że to jest fajne miejsce, nie? Napisałem fajne miejsce, mówię, jak patrzę, a łóżeczko, fajne miejsce, jadę, nie? No ale <laughs> gdzie ja się tam miałem rozbić? Jakby zobaczyłem dzieciaki skaczące na trampolinie, mówię, o nie, jakby nie. Wejdźcie sobie, popatrzcie, jak wygląda Brzozowa Oaza. Dobra, teraz idę jeszcze zrobię jeszcze przemarsz wokół tego zamku, czy tej części kościelnej. Nie, tak myślę, że część kościelna, bo na górze jest krzyż, ale jakby, wiecie.
Ludzie mają fantazję. Dobra, see you soon. Pit stop na jedzenie. Ale z drugiej strony chcę poczekać tutaj, bo jest bardzo mocne i ostre słońce. I chciałem Wam coś pokazać, ale teraz się nie da. Muszę poczekać, aż to, wiecie, aż dzień zacznie chylić się ku zachodowi. W międzyczasie kupiłem sobie <clears throat> owczy ser. Trochę go już zjadłem, ale taki kawałek 6 euro. Za 6 euro w Nolcowie na Słowacji to ja mam kilo sera wędzonego. Także to był taki... Ostatni raz w takim miejscu kupuję, w sensie przy drodze pani sprzedaje. No ale salami sobie musiałem kupić, mam chleb i starczy mi. Nie, mam jeszcze paprykę. Zawsze zaraz sobie opędzluję paprykę z cebulą. <clears throat> Ale co? Mówię, dobra, Bartek mnie ciśnie, dawaj tych człowieków przed kamerę, nie? I wychodzę, wiecie, tam gdzie ładowałem baterię teraz, spod tego zamku tam wychodzę, a tu 8 chłopaków takich po 20 parę lat na kolarkach. Chcesz wiedzieć, jaka jest różnica między kolarką a rowerem? Idź do rowerowego. Jeśli jeszcze jest w swoim mieście, a jak jest, to spiesz, bo zaraz go nie będzie. Jakby ja nie umiem kupować rowera przez Allegro, przez internet, powiem wam. Znaczy ja nic nie umiem kupować przez internet. Jakby te wszystkie sklepy stacjonarne są dla tych, którzy jakby no nie nauczyli się tego jeszcze. I wychodzę, wyjeżdżam, chcę się pakować, patrzę, stoją chłopaki. No hi, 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 nie? A oni ze Szwajcarii na Węgry jadą. Do Budapesztu. Jakby może jakbym pogadał z nimi dłużej, to bym się dowiedział jakby jaki jest tam sens w tym. No ale wiadomo, nie? Przez góry, wiecie, jakby na tych kolarkach takich analogowych. Ja mówię, wow! A oni mi się pytają, a ty? A ja mówię, a ja tylko na takim elektryku z Polski do Włoch jadę, nie? Ja mówię, drugi tydzień, jeszcze dwa. Albo jeszcze więcej. I oni, wow. No i gadka. Ja mówię, kurde, wezmę telefon, nagram. I tu jest problem, bo to jest ta granica, którą muszę tutaj chyba przekroczyć. Jeszcze mi się jej nie udało, bo z tymi Czechami wczoraj na pitarkach, Pepiki na pitarkach, to ja z nimi normalnie po polsku.
Dzisiaj faceci tacy podchmieleni w tym barze, gdzie ja się tam ładuję, mówią, weź odłóż ten translator, bo my cię świetnie rozumiemy. A ja im mówię, no, ale ja mam bezalkoholowe, ja was nie zrozumiem. Jakby to też jest jakaś droga, nie? Ale jakby no w mojej podróży po drodze, jakby no nie jestem w stanie tego zrobić. Ale potem z dziewczynami w sklepie, tam gdzie kupowałem se to salami, miały plakietki, ja do nich po imieniu, o owczy ser, jakby ten bla bla bla, z Polski, i próbuję, jakby nie użyłem ani angielskiego. Natomiast z tymi Szwajcarami nie umiem po szwajcarsku. I mówię, wezmę ten telefon, a tu mam blokadę. Wiecie, ja tym angielskim operuję i się z nim dogaduję. Irena się ze mnie śmieje w domu od wielu lat, że ja nie gadam po angielsku. Ja nie umiem angielskiego. Wiecie, i tu mi ta klepka cały czas, że ja nie umiem, bo ona mi tak gada, nie? I ja w to wierzę, bo ja bełkoczę, ja cały czas gadam i mówię sorry za mój angielski, a oni mi wszyscy, że nie jest tak źle. Ale jak ja miałbym uruchomić telefon i kamerę i się jeszcze nagrać, a potem to odsłuchać przy montażu, o nie, tego bym nie wytrzymał. Wiecie, jak ja gadam, w sensie słyszycie mnie po tych kilku odcinkach, jak ja konstruuję zdania, jakby przeskakuję, jakby na wątki, tracę się w tych wątkach, jakby no ciężko jest nade mną zadążyć nade mną. A ten angielski wygląda podobnie, tak? Więc jakby no muszę kilka razy powtarzać pewną myśl komuś po angielsku, żeby ten ktoś zrozumiał. Albo on ma problem ze zrozumieniem, albo ja mam problem z wysłowieniem. I tu jest ta bariera, ta klepka. Ja mam nadzieję, że jeszcze jest tam, nie wiem, 1000 kilometrów przede mną, że ja tą barierę przeklepię, że jakby pokonam samego siebie ten lęk i do kamery w końcu zacznę gadać po angielsku. Jakby już se to dzisiaj transponuję w głowie. Irena nie ma racji, jakby, wiecie, ona może już tak nawet nie myśli po tym, jak to zobaczy, ale no przez, wiecie, jak się to tak nawarstwia przez kilka lat, kilkanaście, 26, strzeliłem ile na 26, może to być 27, no jakby no, możesz mi napisać sprostowanko, ty masz swoją datę start, a ja mam swoją datę start, wiesz, jak wiecie o co chodzi, jakby każdy ma swoją.
Nie powiem Wam, jaką ja mam. <clears throat> To jest intymna sytuacja. Dobra, wracam do jedzenia i jakby czekam na aurę pogodową, żeby Wam pokazać to, co ja widzę. Ja to widzę już z przymrużeniem oka, natomiast warto czekać, uwierzcie mi. No chyba, że nie wiem, co się stanie, ale warto. Jakby mam trzy kreski, wystarczy, nie będę wyprzedzał. Nic nie mów. Niespodzianka!
Patrzcie. Na dole Senja. Tam. Miasto portowe. Tam trzeba zjechać tą drogą i będziemy podróżować wzdłuż morza. A na razie chcę się nacieszyć tym widokiem. Nie wiem, czy wam psuć kadr moją gębą, a może nie. Zostawmy to tak. Dzień dobiega końca. Żadnej wpłaty nie było. Przykro mi, tak jakby mi się nie chciało teraz jechać. Nie no, jaja se robię. Jadę, bo przecież muszę jechać dalej. Minąłem połowę drogi. Tak sobie myślę, nie licząc drogi morskiej. Przekroczyłem góry. No, jeszcze nie do końca, ale jakby już mam z górki, tak? Już mam z górki. Jutro się kąpię w morzu. I jem rybę. I jadę dalej. Słuchajcie, zachodzi słoneczko. Jeszcze nie wiem, gdzie będę spał, więc muszę się w miarę spieszyć. Ale z górki to będzie szybko. Tak mi się wydaje, bo tu taka kręta droga będzie. No nie przełamałem się dzisiaj z tymi Szwajcarami. Ale jakby nie poddaję się. To musi nastąpić. Dobra, dzióbki kochane. Gadajcie tam w świecie o tym, że zbieram hajs dla dzieciaków, żeby przez cały rok ich uczyć fotografii takie, wiecie. Takie, jakie już nie ma, no. No ciemnia przeszła do internetu, w sensie do komputera, tak jakby teraz tą obróbkę się robi siedząc w słuchawkach i machając myszką. Można tak. Ja tego nie neguję jakby. Ale lubię siedzieć w ciemni. Dłużej to trwa, droższe to jest, ale satysfakcja trochę większa. Dzióbki, subskrypcje, komentarze koniecznie, bo nie mam co robić na pit stopach.
I tyle. Zmachany jestem, powiem wam. I to nawet sporo. Dobra, idę zrobić jeszcze jakieś zdjęcie. I co? I trzymajcie się. Pozdro dla wszystkich. Kciuki w górę. No, mordeczki. Pozdro dla moich dziewczyn. Wiki mi się rozchorowała. Kurde, dzwonię co chwilę. Ale Irena tam dzielnie walczy. Trzymajcie się tam.
No kurde, wiecie, że ja się nie mogę stąd ruszyć? Ja się nigdzie stąd nie ruszam. Ja tu zostaję. Może mi się uda wstać na wschód słońca. Ale jeśli ono tu zachodzi, to ja chyba nie będę widział, kiedy ono wschodzi. Tym niemniej zostaję tu, bo jakbym pojechał tam na dół, to już jest za ciemno dla mnie. I jakby rano sobie tam pojadę. Namiocik sobie już rozłożyłem. Zaraz przejdę do montowania. Rano na dół pojadę, znajdę miejsce do jakby wiesz, do ładowania i wiecie, i wrzucę odcinek. Także już mnie tu nie będzie wtedy, jak będziecie to oglądać.
Ale pięknie. Se tu posiedzę. Kontempluję, wiecie?
Te samochody tylko trochę mnie denerwują, ale cóż. Wytrzyma mi to. Bajo!